Znaczy biskup, który kłamie, biskup, który szczuje ludzi przeciwko sobie, czy narody przeciwko sobie, mnie jest zbędny, a uważam wręcz szkodliwy.
Ale prawda jest taka... Tak, ale uważam, że bo my możemy sobie oczywiście śmiać się i trochę żartować i myślę, że taki był powszechny odbiór społeczny, no ale no to jest wprost zaangażowanie w politykę i okej, jak chcą, to mogą, no ale jakby, no to jest działanie bardzo antypolskie.
Nie, otóż nie mogą.
To jest działanie antypolskie.
Konkordat mówi, że sacrum i profanum są, czyli sfera doczesna i sfera Kościoła są w autonomii. My się nie wtrącamy w sakramenty, w sprawy wewnętrzne Kościoła i też wymagamy, żeby Kościół nie brał udziału w rywalizacji partyjnej.
I bardzo się cieszę, jako obywatel, że polska dyplomacja w tej sprawie zareagowała. Można zobaczyć, nota dyplomatyczna przekazana.
I widzę pierwsze dobre owoce. Jeden z księży arcybiskupów przypomniał, że misją Kościoła jest zbawianie wiernych, a nie wybieranie rządów.